Siema, z tej strony SzymovX09. Zapraszam Was do kolejnego odcinka z Party. Więc miłego oglądania i dzisiaj co, próbujemy nabyć pierwsze miejsce jak zwykle. A coś nam się nie udaje. No widzicie to? No nie wierzę po prostu w to. Idź ty kurde. Idź ty. Ale gówno. To znaczy nie gówno, no ale... No co? Widzieliście to? No jaki cheater? I kto wygra? O ten... Co? Jak on to robi? Nie uda mu się! Uuu, to sobie zrobił. Dobra, 19. Ale to nic. Kim ja będę? Kim będziemy? Mam nadzieję, że czerwoni, żółci, zieloni i niebiescy. Niebiescy. Chciałbym niebieskich. Chciałbym niebieskich. A, dobra, czerwoni. A od razu mówię, jeżeli spodoba wam się odcinek, to zapraszam was, zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału. I napisania jakiegoś komentarzyka, chętnie wam odpiszę, dam serduszko. No. No i dobra. No i gramy. O kurde, co mi się dzieje z myszką? Coś mi się psuje. O dobra. Ej no, co jest? Czerwoni wycieniasy. Tutaj, tutaj, kurde. Moje! Niebiescy ostatni wreszcie. Zieloni, idźcie stąd. No idź, niebieski. Co ty? Dobra, przegraliśmy to. Ale mi myszka, kurde, nawala. O! O! Nie, no raczej nie zdążymy. No chyba, żebyśmy jak nie, nie ma szans. Oni mogą sobie... Dobra. No kurde, no chciałem już coś napisać, ale nie. Dobra, o, to jest super, to jest super. Kto stoi w miejscu?
No co się stało z moją myszką? Zepsuta. Wilka. Opcja, sterowanie, czułość gotowa. Co się dzieje? Co się tu dzieje? W ogóle muszę gdzieś indziej dać myszkę. Dobra, jeden. Skoszony. Pewnie ktoś za mną. Co się dzieje? Lea V, Lea V, E. I teraz sobie pójdziemy na morze Master Bull. Nie wiem, jak to się wymawia, XD. Co my tu mamy? Ilu tu my mamy grać? Nawet spoko. <coughs> Dobra, ten wchodźcie. No jak zwykle nie. Ale pewnie sobie znaleźli arenkę. O, 9. Nie ta! Nie ta! Ale ze mnie po prostu idź z tym myszką. No ja nie wiem. Gdzie on bił? A, dobra. Dobra, to więc czekamy. No dobra, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kino! Kino domowe. Co my tu zrobimy? Kurde, czarny ekran. Weźmiemy jeszcze sobie to. Chwilkę. To tak. Tutaj postawimy raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Jest dobrze. Opuszczają grę beznadziejnie.
7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Dobra, pierwsze to wypełnimy. Coś to możemy tu coś zrobić, jak nam starczy czasu, a wątpię. Dobra. Tutaj. Tu, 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 tu i tu, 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 tu. Dobra. No. Na razie o tak. Dobra. Jakieś takie neterowe. To sobie. Tak sobie czaśniemy. Takie. Jeszcze tutaj jest 3 razy 3. Dobra, gdzieś takie. Tu. Co? A lag. Tutaj. Jeszcze tak z 3, nie wiem, 4, nie wiem. To. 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 Tutaj. To. Jeszcze z 2. Na razie sobie tak zrobię. Kurde. Dobra. Tu tak. Tak. I jeszcze sobie walniemy tutaj ostatni. Raz, raz, dwa. O mój Moja noga. Tutaj. Co jest? Co jest? Kurde, no znowu głupi lag. Znowu, znowu i znowu. Kurde. Tutaj, tu. Tutaj i tutaj. Dobra. I to tu. I sobie jeszcze zrobimy tutaj takie coś. Tak. Tak. Jaki czas? Aj. O lol. A idź z tymi obrazami. Ale lagi. Dobra. To nawet takie sobie. No nawet. Ale mi się nawet podobało. To nawet. To jest fajne. Nie. <clears throat> To jest fajne. Gang Mafix. Dobra. To moje nie. Nie, to moje oczy krwawią. Nie opłacało się. Kompletnie. Co? To w ogóle nie wiem, co to jest. Dobra. Alak. Co jest?
Dobra. To je moje. To je moje. Musicie przyznać, że dobre. Co? A no co? Kurde, tu też, kurde, moje oczy krwawia. Nie wiem, co to jest w ogóle. O, to też moje oczy krwawia. Gram Kasia. Star. Głupie. A kurde. To jeszcze głupsze. Nie gadaj, że to... Nie no. Teraz zagramy na Skywarsach. No i to tyle. Albo nie, potem już to koniec. Będzie. Słabe. Nie no, nawet... Ale mogłem ten, to dobre. Kurde, dobra. Dobra, dzięki za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli wam się spodoba, więc dajcie suba, komentarz pod tym filmem i udostępnijcie innym swoim kolegom, jakbyście mogli. I na razie.